Cześć, jestem Bartek ze Skalnika. Mam dla Was zestaw wiosennych outdoorowych trików i porad. Zapraszam do obejrzenia filmiku. Pierwsza porada, jaką dla Was mam, dotyczy kij trekkingowych. Ta akurat z Black Diamonda. Musicie zwracać baczną uwagę, aby nie pomylić kija lewego z prawym. Łatwo je rozpoznać. Te lewe mają tasiemkę odstającą w lewo, te prawe mają tasiemkę odstającą w prawo. Jeżeli je pomyli, pomylicie, kije się skrzyżują, wy się wywrócicie i czyha na Was śmierć. Nawet jeżeli nie zginiecie i tylko się połamiecie, będzie się to wiązało z kosztowną akcją ratowniczą Topru, Gopru, Wopru. Uważajcie! Druga porada, jaką dla Was mamy, dotyczy jedzenia. W Skalniku uwielbiamy jeść. Mamy dla Was francuski liofilizat marki Voyager z włoską potrawą, z pizzą, konkretnie z margheritą. Żeby ją przygotować, musimy mieć wrzątek, ale najpierw liofilizat trzeba otworzyć. Więc ja otwieram naszego liofa i udaję się po wrzątek. Woda się zagotowała, więc zalewamy naszego liofa. Zalewamy około trzy czwarte. Pizza potrzebuje dużo wody. Ach, gorące już czuć margheritę. Potrzebujemy coś, żeby wymieszać normalnie. Użyłbym sporka lub jakiegoś widelca, ale to jest pizza, więc użyję noża. To jest akurat opinel i mieszam, żeby wszędzie ta woda, w każdy fragment pizzy doszła. Wszystko wymieszane. Opinela sobie odkładam. Zamykam liofa i zostawiam go na około pięć minut, żeby pizza nam ładnie doszła. Nie mogę się już doczekać tej pizzy. Bardzo lubię margaritę, zresztą wszyscy w Skalniku lubią margaritę. No, pachnie idealnie. Zobaczmy, jak wygląda. Jest, trochę się przypaliła, chyba dałem zbyt gorącą wodę, ale jest mm, chrupiąca. Mm. Rewelacja. Na biwaku, w górach, pizza. Polecam. Przy wiosennych przygotowaniach do sezonu bardzo często zapominamy o rakach, które służyły nam przez całą zimę, a teraz jeszcze mogą przydać się czy to na wyjeździe skiturowym, czy zwyczajnym turystycznym. Dlatego jeżeli mamy takie zniszczone, stare, niezaimpregnowane lub stępione raki, możemy użyć do nich impregnatu. Mamy specjalny impregnat do raków i teraz potrzebujemy jeszcze pojemnik, do którego wlewamy impregnat. Kiedy wlejemy cały impregnat do pojemnika, oddajemy oczywiście butelkę do recyklingu. Następnie bierzemy nasze raki, niezależnie od tego, czy są stępione, zużyte, stare, po dziadku, wrzucamy je do naszej, naszego pojemnika i czekamy około dwudziestu ośmiu dni. Więc ja zaraz wracam.
Minęło dwadzieścia osiem dni, butelka już na pewno po impregnacie się rozłożyła. Ja wracam do naszych raków. Widzę, że już impregnat odparował. Wyciągam nasze raki i sprawdzamy, jaki jest efekt. Raki są naostrzone, pasek nabrał kolorów, wszystko wygląda idealnie. Mogą służyć Wam na wyjeździe skiturowym czy turystycznym. Gorąco polecam. Kolejna rzecz, o którą trzeba zadbać przed sezonem wiosennym, kolejny trik outdoorowy, to sprawdzenie oddychalności Waszej odzieży membranowej. Ja do tego celu mam kurtkę z North Face'a Apex Flex z Goretexem i będę używał profesjonalnego stetoskopu medycznego. Kurtkę najpierw należy rozpiąć, bo jak wiadomo, odzież oddycha od środka. Robię sobie dostęp do membrany i będę pracował ze stetoskopem. Moja kurteczka oddycha i to całkiem nieźle. Pamiętajcie, żeby sprawdzać swoją odzież pod kątem oddychalności przed sezonem. To będzie potem Wam procentowało na szlaku podczas Waszych wiosennych wycieczek. Kolejny outdoorowy trik dotyczy pozyskiwania wody. Nie zawsze na wyjeździe mamy pod ręką wodę w strumieniu, w rzece, w jakimś jeziorze, czy w ogóle w naszym camelbacku. Zawsze mamy za to alkohol. Dlatego można zastosować butelkę do filtrowania wody, to jest akurat water to go. Jak to działa? Wlewamy to, co mamy pod ręką. Ja akurat mam najlepsze polskie piwo. Wleję je do naszej butelki. Można oczywiście studenckim sposobem zrobić kociołek Panoramixa, więc dolewam również bourbon. Stawiam go sobie na bok. Butelkę zakręcam i już mam dostęp do świeżej wody. Tylko po co? To już wszystkie porady, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików.